Macie tu? I tu?
I like her boys, I'm gay.
Powiedz mojej żonie, powiedz mojej żonie! Aha, że kurwa, zostawili mi trochę sznycli.
Help me, help me!
<laughs> Dobra, przetestujemy gówno gierkę, widzowie, siema. Powiem wam, że wpadło mi w oko BattleBit Remastered. Zagrałem sobie jeden meczyk, powiem wam, że fajna wkrętka. I to jest oczywiście współpraca. Gram w tą gówno gierkę z własnej nieprzymuszonej woli, ponieważ nie mam co robić ten piątkowy wieczór, ani pewnie w sobotni, w niedzielny też. Spędzę go z wami, pogramy sobie w gry. Co mnie najbardziej urzekło w tej gierce? Najbardziej urzekło mnie w tej gierce, że masz czat głosowy, nawet z przeciwnikami. Więc upatruję tu szansy, żeby rozmawiać z ludźmi przez internet, różnej oczywiście nacji. 20 minut Katowic, o chłopie, ja miałem niezłą jazdę miałem dzisiaj, stary. Wziąłem sobie hulajnogę Tiera, jak to zwykle po mieście mi się najlepiej porusza elektrycznymi hulajnogami i tak czułem, że kierownica jest luźna, ale sobie myślę, dobra, jadę, nie? Jadę dalej. I słuchajcie, przejeżdżam jedna wprost przystanku autobusowego i jest grupa ludzi, nie? I ci ludzie już mi się odsuwają z drogi, a ja lekko dohamowałem. I co się stało? Kurwa, ciężko w to uwierzyć, widzowie, ale wyrwała się kierownica z hulajnogi. Na tym, co stałem, to leciało w lewo, a kierownica w prawo, kurwa, rozumiecie? No to trwało sekundę. I ja jakimś cudem, nie wiem jak to wyszło, ale jakiś instynkt pantery, normalnie wyskoczyłem w powietrze, wylądowałem na nogi i rzeczywiście się zaśmiałem. Normalnie zaśmiałem się przed tymi ludźmi, ludzie zesrani i wyobraźcie sobie, jakby ta hulajnoga się naprawdę rozwaliła na pół, tylko tam był jakiś kabel. I wiecie, na lewo poszło to podwozie hulajnogi, a w prawą stronę miałem kierownicę trzymaną, no. I puściłem to wszystko, przeskoczyłem nad tym, wylądowałem, nie? Wyobraźcie sobie, jakby to się urwało i ta hulajnoga by poleciała w tych ludzi, to możliwe, żebym kogoś kurwa mógł nawet uszkodzić, nie? Albo samego siebie. Ale wszystko fartem, ta hulajnoga upadła na ziemię, ja przeskoczyłem, wylądowałem na nogi, nie wiem jak ja to zrobiłem i zacząłem się po prostu śmiać. Wiesz, było mi tak głupio, że podniosłem tą hulajnogę, oparłem ją o taki ekran do wygłuszania, zrobiłem zdjęcie i mówię, no trudno, rozjebała się, poszedłem dalej. No ludzie musieli być w ciężkim szoku, ale mi było tak wstyd, że nawet nie patrzyłem się zbytnio na tych ludzi, tylko mówiłem, no trudno, no, rozjebała się, to nie moja wina, idziemy dalej, nie? I poszedłem sobie z buta, nie? Teraz naliczą rozjebanie na rachunek, nie, na szczęście oczywiście zgłosiłem na support, że miałem uszkodzoną hulajnogę i że, no zrobiłem też jej zdjęcie, tak? Więc z tym akurat problemu nie ma, ale bardziej mógłbym się, wiesz, nie jestem taką osobą, ale mógłbym się ubiegać o jakieś odszkodowanie czy coś, przecież mogło mi się coś kurwa stać. Ale dobrze się trenuje sporty walki, dobrze się na rowerze jeździ, zwinność kurwa geparda została zachowana, no. Chciałbym zobaczyć z profilu, jak ja wylądowałem na tych nogach, bo to było, no kurwa, to było dobre, nie? Dobra, gierka nazywa się BattleBit Remastered. To jest taki Battlefield, kurwa, w świecie Minecrafta. Szybka gra, 127-127, czyli na w chuj osób. Okej. Bardzo duże tu są miejsca do walki. I to trzeba zdobyć. No to ja się respię tutaj.
What you say?
We can't hear you.
Hey, fuck you, beta.
Okej. Hello guys.
Hey, turn your mic on, man. You're not hearing.
Hello.
Hello?
Hello guys.
Guys, guys, fuck. Kurwa mać. Damn. Zaczynamy. Ale już mi się podoba ta gierka. Hey, do you hear me, bro? Ala, Atlas, Atlas. Siema.
Oh, hey man, I think your mic off. Turn mic on, man.
Haha. <laughs> And I'm not lesbian, but I like lesbian. I like everybody. Ślizg. Ej, psst. Yo, bro. Zadźgę. <laughs> Okej, idziemy.
Oh, kámo, vyliš mi prdel, prosím.
Kurwa, nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje, brother. <laughs> I don't know what are we doing. Kurwa mać. Ale tu jest sieka, ja nie wiem, co się dzieje. A. Panowie, ja nie wiem, co się dzieje. Jakie tu jest sieka, ty? Co jest grane? Nie wiem, skąd dostaję. Ej, chyba jesteśmy osaczeni. Jest, jednego zabiłem! Do kucaku trzeba do nich. Jest, widzisz, widzisz? <laughs> Kurwo, ty!
Ziemniak przesyła 10 zł.
Ała!
Kozak, właśnie dla takich gier skręciłem kompa za 30 kapci.
Dziękuję, bratku, dziękuję, bratku. Let's go, let's go, guys. Okay, show me your dick. <laughs> Guys, do you hear me? Sektor clear. Mapa podobno ma 14 km, takich prawdziwych. Okej, jestem w okopach. I kładziemy się. <laughs> Ich Lubenhacht is okopen. Jestem blisko ich bazy. Cichutko. Jest. Komando LOG. Ha, ha. O. Cover me, bro, cover me, bro. Let's go, follow me. Ała! Dobra, mamy zdobytą tą miejscówkę. No wiadomo, te pierwsze gry mogą być trochę męczące i wydaje mi się, że powinienem chyba grać. Czemu nie mogę odrodzić się? Wybierz punkt odrodzenia. To nie jest punkt odrodzenia? Okej, nieważne. Wydaje mi się, że za dużo osób na początek. Powinien sobie grać te mniejsze meczyki. Ale okej, lecimy. Ale zaraz sobie zrobię oddział z widzami. Na pewno jakiś widz.
Of course.
Yeah, I'm from Poland, and you? I'm looking at guys to my clan. You know, I make a team.
Mother Russia.
Oh yeah.
Okay, you making a team?
Yeah. <laughs>
I want to be in your team, bro.
What?
I love Poland, my favorite country.
Yeah.
Yeah.
Kurwy! No niestety nie trafił. Ale nie wiem dlaczego, ale ta gierka mi się podoba. Nie mogę.
You like Deutschland?
Deutschland? I like Deutschland, yeah. Mercedes.
Deutschland?
Audi.
Yeah. My favorite country.
<laughs> You say Poland is your favorite country.
My friend lives in Germany.
You are a little liar.
We like Poland.
Where are you from, Żubik?
We like Poland.
Where are you from, Żubik?
Okay, I coming, Zubik. Oh, it's you, it's you.
I'm from Czech Republic, bro.
Nice, frajery! Ahoj, frajery! <laughs> Oh.
Jo, čus, kámo, to si dělaj prdel. <laughs> Oh my god.
<laughs> Jest, kokot jeden.
Let's go, guys, it's been.
Jest, dostał! Rozjebałem go! What the fuck? I'm shooting Szybko, szybko. Jestem Juri Atanasow. Juri Atanasow, na mnie wołajcie. Gleba. Na kucaku teraz. Kurwy. Ich keine Plausen! Ich keine Plausen! Ich will Klapsen, Struchen! Klucha! Go, go, go! Don't be afraid, don't be scary, boys! Don't be scary, boys! Show them big dicks! Ty kurwo. <laughs> Suck my big dick. Czy warte wydania 60 zł? To się okaże, muszę troszkę pograć. Siedź ty i oglądaj. <laughs> Co nie dajemy? Nie no, póki co mi się chujowo gra. Ale pierwszy meczek jak grałem na offie było super. Double kill, double kill, jest. Chyba. Łapta to. I to. I łapta jeszcze to. A okej, teraz z nimi jedziemy. Co ty kurwa, wstawaj byku, napierdalamy się z nimi. Kurwy. <laughs> Ale jaja, snajper, snajper jest. O kurwa, dostał. Dostał, dostał. Ała. No te kurwy, nie trafi tam mnie. Patrzcie to, patrzcie to wszyscy. Co teraz? Ej, kurwa. Macie tu? I tu? <laughs> And what now? It's a fucking big party, bro! <laughs> Cukierki im rzuca, pierdolony. I ciekawe ilu rozjebałem. Zmieniłem bieg tej wojny. O, nie mamy nawet gdzie się odrodzić. Porażka. GG, ale napiszemy tutaj, jak to się było GG. Dobra, zagramy sobie o wiele mniejsze, na przykład 64 na 64, bo to jest takie bardziej przyziemne, moim zdaniem. Tak, postaram się zabrać snajpę. Na razie sobie gram, tak se gram, żeby zobaczyć gierkę. Coś sobie ma fajnego, taka można powiedzieć odmóżdżacz, biegasz, strzelasz se, ale liczyłem, że będzie większa kooperacja z ludźmi, może będzie. Okej, wow, samoloty będą, dobra, odrodzenie. RP macie, chcieliście RP, to macie, ale ta gierka szybko chodzi. Siemano, w szefu jedzie. Spokojnym być. Ała, no jestem kur... no ja pierdolę, no. I tyle tu jechałem, żeby się wypierdolić. Wait, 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 bro, wait, bro. I'm right with you.
Hello, brother.
Wait, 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 wait.
Wait, wait, wait.
Hello, hello, brother.
Get in, guys, get in, go, go, go.
Yo, wait, where's my spot?
Oh, it's full. Oh, fuck.
Bruv, we gotta run.
Bro, maybe you find our, kurwa, new car.
Fuck.
Oh.
Yeah, nah, let's just do some cardio. Like, we got this, man. Look, like, just parachute, just jump.
O kurwa, się wydupcył. <laughs> Cover me. Kurwa.
He's behind the box.
Nie, wiedziałem, że tam jest. A to jest jakiś pros.
No.
To jest jakiś pros. Taki zawodowiec BattleBita. Najlepiej jakbyśmy sobie zrobili my pięcioosobowy oddział i se latali w piątkę, wiesz, o co chodzi? A czołg wysadzam. Ała! Help me, bro, help me, bro. Thanks, ah.
Yes.
Thanks, dude. America, America, America!
Oui, oui, baguette. We lose B.
I'm coming, I'm coming on a
B, burger, we must win.
Yeah. If somebody can,
<laughs> Go burger, bro! Zobacz, jakie to jest community zajebiste. Tu nikt nikogo nie wyzywa.
boys, let's get to the burger. You're capturing C.
Helikopterem, helikopterem on the sky! Dobra, już wczutkę mam. Ja już mam wczutkę w tą gierkę, ja już mam wczutkę, wiem, o co chodzi, nie? Ich keine Russian on the rooftop. Rooftop. Russian with rooftop. Kra! Ała, ich keine Flupstin! Help me, help me, bro! Ah! Protezę mi odjebał, pomóż mi. Ah.
I can help you, bro.
Yeah, you can, please. Okay, so take this letter and send it, kurwa mać. Ah, help me, bro. <laughs> Thank you. And now it's time to revenge. <laughs> Ich keine Flupstin, patrz to, patrz to.
Thanks.
Oh. Thanks, bro. Thanks, bro. It's my second match. Wow, headshot! It's a szakal, boy! Kurwa! Ale nam wjechał. Ej, nie, powiem ci, że ta gierka teraz jest dobra. Teraz ta gierka jest dobra, serio. Teraz jest wkrętka, jeszcze piąty poziom zdobyłem.
Burger win.
Co jest? Zwycięstwo! Yes, guys, really good. That's how poppin'. Hey, guys, how I can change, type of my soldier? You know, sniper, assault, something like that. How can I do that?
I like boys, I'm gay.
<laughs> No, you know, okay, I am gay. No, no, yeah.
Close.
Nie wiem, wyzywają mnie od... Nic nie zrobiłem, tylko zapytałem, jak zmienić sobie postać. No i widzisz, tak to jest. Cały czas mnie wyzywają. Guys, you... What's going on, you know? Where are you from? I'm from Poland, Krakow.
Me too, me too.
A, on mówił o sobie. Okej, no dobra. No i co ty, kurwo, kampisz na mojego ziomala? Ej, naprawdę, zaczynam się wkręcać, serio. Wiecie, co zaczęło się w mojej głowie dziać? Myśli o tym, żeby odpuścić ten mecz Polski z Niemcami i grać w to. <laughs> Wiecie, co to znaczy? Że gierka jest dobra, serio. Perfect.
Kurwa, zostaw go.
Thank you. Nie, ale dlaczego?
Nie daj mi plasterek. Daj plasterek, bo kurwa krwawie.
Gotcha.
<laughs>
Atak, panowie, bez strachu.
Już są Polacy moi, kurwa.
Kurwa mać! Spasiba, spasibo, ja ciebie.
Kurwa!
O, kurwa, dobra kurwa.
Tam ty kurwa.
<laughs> Love you, bro. Wyposażenie, o właśnie. 8 nowych. Jak to teraz zmienić? Czekaj, kamuflaż. Nowy, zielony, boczna, tactical light, flashlight, red laser, lufa. Wow! Taką damy. Celownik. Refleks. Pewnie. Główny gadżet, anti, C4, mina. Dobra, poboczny gadżet, młotek. Dobra, i co? Powrót? Szturmowiec? Odrodzenie? Dobra. Kurwa, jest dobry! <laughs> To jest taki celownik na dystans. A jak jest granat? Aha, granat jest tak. A, przegraliśmy. Oceń grę, oceń mapę, okej. Problem jest ze spawn campingiem. Na przykład dam, chociaż mi to nie przeszkadzało. Wjeżdżam do nich. Trzech. Jest, awans. Dostałem awans. Podobno, kurwa, będę teraz przewodniczącym, kurwa, kooperacji całej. Konfederacji, będę przewodniczącym Konfederacji. I się chowam. I patrz, 2 kile i chowam się. Szakal, szakal, ale obrodził. Dostał chyba. Kilka razy. Dostał. O, ile mi wykurwił czaszkę. Przegraliśmy kolejny. Dobra, sobie pierdolę jeszcze raz 30. Albo dobra, 127 na 127, pierdolę. <laughs> Double kill!
Careful, be careful. Close one, close one.
<laughs> Go, go, go! Run, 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 bro! Run, run!
Oh, be careful.
Ała!
I got you, I got you, I got you. I got you.
<laughs> My hand, my hand! Oh fuck! It's gonna be proteza!
I'm helping you, helping you.
Oh, never walker.
Yeah, hello.
Thanks, bro.
I'm a doctor, I watch you, my friend. Good work, good work.
Yeah, thanks, bro. Yeah.
Let's fuck them up, let's fuck them, let's go, let's go.
Let's go, bro! Let's go! Nie wiem, czy ja mogę krzyczeć for the Mother Russia? Czy to będzie raczej nie roleplayowe i lepiej tego nie robić, co? Bo ja odgrywam teraz chyba rosyjskiego albo amerykańskiego żołnierza. A w tym momencie amerykańskiego, okej. Myrka! Murcia! Murciks! Murciks! Nie roleplayuj tego, mogę roleplayować. Ty nie straj tam żurem, gościu. Naczytałeś się Twittera, zjebie i pierdolisz coś teraz. Jakby na Twitterze napisali, kurwa, że Polak wpierdala skarpety, to byś to uwierzył? Ocknij się, kurwa, użyj swojego mózgu. Sam, kurwa, dekoduj fakty. Wpierdolą ci piłkę w internecie, kurwa, ty będziesz, kurwa, nie wiem, we wszystko wierzył, nie? Banda niedojebów. Ja tylko odgrywam tutaj. Nie jestem z Rosji, jestem Polakiem. Chodzi o, wiecie, to jest taka wojna jakby. Amerykańcy się biją z Rosją i chodzi o odgrywanie takie. Smoke.
Hello, hello.
Okay, follow me, follow me. Through the smoke, through the smoke. Come to the
Okay,
Suppress the
smoke.
I'm going, okay, I'm going.
snipers! Suppress the snipers!
Let's go, let's go.
Close, close, close.
Through the smoke. Aj, oberwałem, kurwa, lećcie beze mnie, leć beze mnie. Powiedz mojej żonie, powiedz mojej żonie. Aha, że kurwa, zostawimy trochę sznycli.
Help me, help me!
<laughs>
Help me something! Someone!
I don't understand your language.
Oh, thank you!
Yeah, bro, we are team, yeah? Chechen, Chechen. <laughs> O kurwa, oh my fucking god. Tommy Casablanca. <laughs> Został łeb.
Goodbye, squad.
Yes, nice, we win.
Easy game, easy game, easy, easy.
Yeah, good job, good job.
Gimpson i Czeczen, zajebiście, elegancko.
GG.
Hello guys, do you hear me? Welcome in my squad. Siemano Balls, 2-0. I'm Matthews22, aka Shackle. Got little dick, but big heart. And deep, deep asshole. Yops, come guys, let's go poppin'. Patrz, kurwa, rozjebałem. <laughs> Hahaha, double kill, that's go poppin'. Teraz patrz to. Aj, aj, aj. Chciałem dużo, jak zwykle dałem mało. 6 fragów, not bad. Gotcha, boy, gotcha. <laughs> A, Elmiro skurwił. Ziomki z gry nic nie mówią? Niektórzy nie mówią, niektórzy nic nie mówią, no. <laughs> Okej. Największym wrogiem w tej grze jestem sam dla siebie.
I don't wanna die, help me! Oh, pick me up!
Kurwa mać!
Fucking planet!
<laughs> Nie wiem, gdzie się odrodzić, kurwa. O! Okay, bro. I'm here. Nice helicopter. O kurwa. Jak wolę się dać? Ale wyobraźcie sobie, lecimy w piątkę z chłopakami, drzemy pizdę. No to może być mistrzostwo. Let's go, bro, let's go. We got this, we got them. Tighty pussy, you know, big tits. Co on ej, patrz, on na lince leciał, patrz. I spuszczasz typa na linię. Patrz, my plażą zapierdalamy z Czeczenem. Teraz patrz, robisz coś takiego. Rzucasz tu. I tu granaty. Jeden. Drugi. I trzeci. I patrz to. Ała! Zajebista gra, wyślij. No już kilka klanów się mną interesuje, serio, już kilka klanów się mną interesuje. No nie spodziewałem się, myślałem, że pogramy chwilę, a tu tak jednak zajawka weszła, jednak zajawka weszła. Fajna gierka, można na pewno sobie ją pociupać jako for fun z widzami. No wyobraźcie sobie 120 widzów na 120 widzów, napierdalanka. Fajnie, fajnie, no.